Wyobraź sobie, że dostajesz telefon swojego najlepszego klienta, ale zamiast zamówienia słyszysz: zastanawiam się nad zakończeniem współpracy. I co teraz robisz? Panikujesz? Obiecujesz rzeczy niemożliwe? Czy może masz w zanadrzu jakąś strategię, która uratuje tą sytuację? Dzisiaj właśnie wejdziemy w temat doradztwa biznesowego. Pokażę Tobie, jak firmy od milionowych strat dochodzą do rekordowych zysków, jak używają konkretnej analizy, jak używają konkretnych strategii i narzędzi, by nie tylko przetrwać, ale także wygrać. Będzie praktycznie, będzie konkretnie i bez lania wody. Rafał Szrajnert, zapraszam na ten odcinek.
Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, założyciel agencji marketingowej Unix S E O. Obecnie w portfolio mamy kilkuset klientów i pomagamy im rozwijać firmy w internecie. Na tym kanale dzielę się wiedzą z biznesu i marketingu, a jest także czasem i o sporcie. Polub ten odcinek i subskrybuj moje social media. Linki w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania.
Pierwszym krokiem w ogóle w każdym procesie doradztwa biznesowego jest diagnoza problemu. Bez tego cała strategia to jak próba leczenia choroby bez badań. Za coś takiego lekarz straciłby swoją licencję i nie mógłby wykonywać swojego zawodu. Więc zrób to samo w biznesie. A widzisz, według badań McKinsey osiemdziesiąt procent firm błędnie identyfikuje swoje główne wyzwania. A jak więc zrobić to dobrze? Pierwszy krok to jest rozmowa z zespołem. Także musisz rozmawiać z ludźmi na każdym szczeblu organizacji. Od zarządu po pracowników na produkcji. To właśnie oni najczęściej wiedzą, co naprawdę działa, a co nie. Po drugie, mamy analizę danych. Musisz przeanalizować wszystkie swoje K P I, czy te kluczowe wskaźniki wydajności, czy problemem są na przykład spadające przychody, może rosnące koszty, czy niska retencja klientów. I trzecia rzecz to jest benchmarking, czyli porównujesz swoją firmę z konkurencją, czy twój produkt, czy twoja usługa, albo proces są na odpowiednim poziomie rynkowym. Przykładem może być na przykład firma produkcyjna, która miała problem z rosnącymi kosztami. A po analizie odkryliśmy, że głównym winowajcą był przestarzały system logistyczny. I dzięki wdrożeniu nowego oprogramowania koszty transportu spadły o dwadzieścia pięć procent, co pozwoliło zaoszczędzić miliony w skali roku. Druga ważna rzecz to jest strategia oparta na danych, bo doradztwo biznesowe to nie jest sztuka wróżenia, ale praca oparta na twardych danych i na twardych liczbach. Według raportu Harvard Business Review firmy korzystające z analityki biznesowej mają aż o dwadzieścia trzy procent większe szanse na sukces w swoich działaniach, inicjatywach strategicznych. A jak budować strategię na podstawie danych? Pierwsze to jest segmentacja klientów, czyli określasz, którzy klienci generują największe zyski i skupiasz się właśnie na nich, bo czasem mniej, pamiętaj, znaczy więcej, zgodnie z zasadą Pareto. dwadzieścia procent klientów robi tobie osiemdziesiąt procent zysku. Druga rzecz to jest analiza trendów, czyli śledzisz dane sprzedażowe, śledzisz zachowania klientów i trendy rynkowe. Co działa dziś, może nie działać jutro. I trzecia rzecz to są scenariusze co jeśli, czyli musisz analizować, co się stanie, jeśli wprowadzisz zmiany, jak wpłyną one na sprzedaż, jak wpłyną one na koszty, czy na przykład na reputację.
Hej, hej. Zaraz godzina ósma, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie S E O, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique S E O. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam. Pewien przykład naszej praktyki to jest firma e-commerce, która zauważyła, że siedemdziesiąt procent jej przychodów pochodziło z dwudziestu procent klientów. I dzięki takim spersonalizowanym kampaniom reklamowym, które były skierowane właśnie do tej grupy, możemy zwiększyć średnią wartość koszyka od trzydziestu do czterdziestu procent. I to jest fakt, bo już to zrobiliśmy. Że twoja strategia musi być dynamiczna, musi być oparta na faktach i dostosowana do zmian na rynku. To nie jest teoria, to jest praktyka, która działa. I co robimy dalej? W kolejnym punkcie mamy wdrażanie i mierzenie efektów, bo świetna strategia bez wdrożenia to jak mapa do pewnego skarbu bez statku. I kluczem jest tej egzekucja, kluczem jest mierzenie efektów. A co jest ważne na tym etapie? Pierwsze co, to komunikacja z zespołem, bo zrozumienie strategii przez cały zespół to jest podstawa. Wszyscy muszą wiedzieć, co robić i dlaczego to robić. Druga rzecz to jest podział odpowiedzialności. Kto jest odpowiedzialny za każdy element wdrożenia. Jeśli ta odpowiedzialność się rozmyje, nie będą przy-, wyznaczone do tego osoby, to masz pewność, że to się nie stanie, bo nikt nie odczuwa tego, że musi tego tematu dopilnować. Także pamiętaj, jasność eliminuje chaos. Trzeci podpunkt tutaj to są regularne raporty, czyli monitorujesz postępy co tydzień albo co miesiąc, w zależności czego oczywiście one dotyczą, w zależności też od tempa projektu. Kiedyś już na jednym filmie wspominałem o przykładzie pewnego startupu technologicznego, z którym pracowaliśmy i mieli problem z niską retencją użytkowników. A po wdrożeniu strategii onboardingowej, która obejmowała lepsze instrukcje dla nowych klientów i regularne maile, spotkania, webinary, autowebinary edukacyjne, to retencja wzrosła z czterdziestu procent do około osiemdziesięciu pięciu procent w ciągu sześciu miesięcy. Także ta strategia wdrożeniowa to jak dobrze naoliwiona maszyna. Wszystko musi działać synchronicznie, by przynosiło najlepszy efekt. Jeśli chodzi o narzędzia, które wspomagają taką pracę, to ja najbardziej lubię pracować na C R M-ach. Są narzędzia typu Salesforce, HubSpot. One pomagają zarządzać relacjami z klientami, pomagają śledzić postępy sprzedażowe i pomagają w marketingu. Patrzysz, jak długi masz cykl sprzedaży, jaki wskaźnik domknięć mają sprzedawcy i gdzie są te etapy, gdzie oni mają najwięcej problemów, gdzie trzeba wprowadzić zmiany w procesie, w systemie, czy ewentualnie przeszkolić. Jeśli chodzi o analitykę danych, to Tableau, Power B I, Google Analytics. Każda firma ma taki swój ulubiony stack technologiczny, więc bazuj na tym, nie przeskakuj co chwilę na inny, bo one też muszą zebrać swoje dane historyczne. Trójka to jest automatyzacja, czyli Zapier, Asana i inne narzędzia, które usprawniają procesy i eliminują nadmiar ręcznej pracy. I oczywiście, jeśli chodzi o komunikację, Slack, Microsoft Teams, Trello, jest tego dużo. One właśnie bardzo pomagają działać sprawnie i być na bieżąco ze wszystkim. Jeden przykład firmy, z którą pracowaliśmy, to była firma, która zajmowała się logistyką. Oni wdrożyli Power B I do właśnie analizy danych i optymalizacji tras i w rezultacie czas dostaw skrócił się o piętnaście procent, a zadowolenie klientów wzrosło o dziesięć punktów procentowych. Także pamiętaj, że narzędzie to jest wsparcie, ale one nie zastąpią strategii. To ty musisz wiedzieć, dokąd zmierzasz, jakich danych chcesz użyć, w jakim celu, a technologia tylko tam ciebie poprowadzi. Mam teraz dla was taki jeden też ciekawy przykład z naszej pracy. Firma, nazwijmy ją Y, nie mogę <laughs> powiedzieć nazwy, działała w branży detalicznej i borykała się z niską marżą i rosnącą konkurencją, czyli coś, z czym ma wiele firm do czynienia.
Gotowy rozwinąć swój biznes z Unique S E O? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique S E O jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na unique S E O kropka p l i wypełnij formularz.
Jeśli chodzi o pracę doradców, to oni zidentyfikowali problem w zarządzaniu głównie zapasami, bo magazyny były przepełnione, a część produktów ulegała przeterminowaniu. Więc co zrobiono? Po pierwsze, wdrożono system E R P do, do zarządzania zapasami, zoptymalizowano ofertę produktową, skupiając się na bestsellerach i przeprowadzono szkolenia dla zespołu sprzedażowego, aby poprawić ich efektywność. Efekt? Marża wzrosła o dwadzieścia procent, a firma odzyskała konkurencyjność w ciągu jednego roku. Także gdybyśmy mieli podsumować to wszystko, o czym dzisiaj rozmawialiśmy, to diagnoza problemu to jest fundament, strategia musi być oparta na danych, wdrożenie wymaga zaangażowania całego zespołu, narzędzia technologiczne mogą przyspieszyć Twoje działania i doradztwo biznesowe, pamiętaj, to jest praktyczna pomoc w trudnych sytuacjach, która przynosi realne efekty. A jeśli prowadzisz firmę i czujesz, że coś nie działa, nie czekaj, aż problemy urosną, to jest największy błąd przedsiębiorców, bo doradztwo biznesowe to nie jest koszt, to jest inwestycja w rozwój firmy, w rozwój biznesu. A jak masz pytania, to zostaw je w komentarzach, a ja chętnie odpowiem. Także pamiętaj na koniec subskrybować ten kanał i jak zawsze życzę Tobie dużo szczęścia, zdrowia i pieniędzy. Rafał Szrajnert, pozdrawiam.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.
Sprawdź koniecznie naszą platformę z kursami szkolenie kropka rafalszrajnert kropka p l. Masz też link w opisie tego filmu. Sprawdź teraz i daj follow na moich social mediach.